Bóg mówi: oto otworzyłem przed tobą drzwi, których nikt nie może zamknąć. Ufaj więc, że gdy jedna droga się zamyka, Bóg otwiera inną, wzywając cię, abyś zrobił krok naprzód w wierze i zaufał Jego zamysłowi. Jeżeli Bóg jest z tobą, to nikt nie może być przeciwko, nikt nie może tego zatrzymać. Zrozum. Zatem stój odważnie w prawdzie, głowa do góry, pełne wiary i mocy serce, nawet jak oczy widzą dramat, zwłaszcza wtedy. Bóg ma możliwość ukazać poprzez sukces w twoim życiu, jak potężny jest. Boże, działaj.